Dzień dobry, cześć. Witajcie po prawie dwuletniej przerwie od treści o tematyce enduro na kanale. Dzisiaj wyjątkowo nie na motocyklu, a na rowerze enduro. Jestem na rozpoczęciu sezonu M T B w Srebrnej Górze. Tarpany już odpalone, ekipa powoli się zjeżdża. Karnet kupiony. Pogoda dzisiaj piękna, więc zaczynamy aktywny weekend w Srebrnej Górze. Zobaczcie, jaka organizacja. Kto rano wstaje, ten nie stoi w kolejce. Zaczyna się. Pierwszy wjazd w tym sezonie. Lekko to tarpany tu nie mają.
Dają komu czyjeś.
Dziękuję. Jeśli przyjechaliście do Srebrnej Góry z dalszych zakątków Polski, to zapraszam Was do skorzystania z mojej bazy noclegowej. Linki macie w opisie filmiku. Filmik Wam tego nie odda, ale piękne widoki tutaj mamy. Jedziemy? O, ślisko. Wiele osób nie dowierzało, ale miejscami w Srebrnej Górze leży śnieg i trasy zmarznięte.
Lecimy.
Hopa. Super!
Później są dropy, ale przed tymi dropami się możemy cofnąć i spróbować to podwójne jeszcze raz.
Założę sobie gogle, bo mi trochę leci za tobą kurz po oczach.
Dobra. Albo wiesz co, zatrzymamy się po takich trzech dropach, spróbujemy się zatrzymać. Tam jest coś fajnego też.
No to dawaj, próbuję cię dogonić.
Opa! Wow. Opa! Opa!
Cześć, Michał.
Hej, Agata, przyjechaliśmy z Poznania do Srebrnej Góry na otwarcie sezonu.
Nie, spokojnie. Spokojnie. Wojtek jedzie pierwszy. Dobra. Jeszcze tam zanim dojedziemy, to do bramki to jeszcze kawałek wbrew. Ale ten drop ma omijkę, nie?
Wywala.
Tu wszystko można ominąć.
Tak, dropa omijasz, tylko za nim jest taki jakby mostek. To wygląda łagodnie, a ma takie wybrzuszenie na koń... Yy, pierwszej części i to tylne koło podbija.
Na ko- no na środku ma wybrzuszenie i można się dziwić. Trzeba to
Tam,
A, że
zgasić po prostu.
tam jest nieprzyjemnie.
na dziobaka można polecieć, rozumiem.
No.
Dobra, to dawajcie pierwszy.
Więc warto dupę obniżyć i wtedy go się przelatuje normalnie.
Spoko. Lecimy, Michał, czy czekamy na Łukasza?
Nie wiem, on chyba wrzeszczał do nas z dołu, więc chyba musimy do niego zjechać.
Nie wiem, więc na jedzenie czeka, więc...
Idziemy?
Kolego, jak chcesz, to się częstuj.
Co to jest?
Piąteczka. Nie?
Opa!
Postaram się dotrzymać tempa. I to.